Siema, właśnie jestem na sorze. Prawdopodobnie noga. Na razie nie widać, ale puchnie, boli cały czas. Od momentu, kiedy źle kopnąłem, boli cały czas. Nie mogę na nie ustać, więc też nie mogłem się bić. Podobno walka była widowiskowa. Dziękuję wszystkim za trzymane kciuki. No. Czekam sobie dalej. Trzymajcie się. Dzięki wszystkim za fajne wiadomości, naprawdę jest ich sporo. Mam czas, odpisuję. <laughs> No. Ciało nie mogło, ale serce walczyło. Głowa trochę nie zagrała. Czułem różnicę wagi, ciosy były mocne, piekielnie mocne. Ale cóż, gratuluję, Roger, byłeś lepszy.
Cześć wszystkim, ja już jestem w pokoju. W końcu zasłużone cheeseburgery. Wargocki, nie patrz. Jestem tutaj ze swoimi ludźmi, którzy specjalnie przyjechali dla mnie. Odezwę się do was jutro. Bardzo, bardzo wam dziękuję za wsparcie. Jesteście cudowni. Czułem to na hali. Znowu skandowaliście moje imię. Dziękuję wam bardzo. Do zobaczenia w przyszłym roku. Dziękuję za całe wsparcie jeszcze raz. Nos vemos. Widzimy się.
No cóż, widzowie, było kurwa blisko. 7 lat kopania, to ja teraz dostałem 7 lat kopania. Chodzić nie mogę. Siema, Hubert. Zrób fajną minę. Zrób fajną minę. <laughs> No co? Był silny skurczybyk, większą agresję miał. Ja go dobrze kurwa punktowałem, dobrze mu nogę okopałem. Gdybym w niego wjeżdżał tak jak jebaniec we mnie wjeżdżał, to może i bym wygrał, ale był kurwa dobry, no dobrze się przygotował, zajebista walka. Ja jestem usatysfakcjonowany, wiem, co poprawić, wracam do treningów, co nie dieta, 7 treningów dziennie. Mam nadzieję, że spoko się oglądało i że wstydu nie było. Jeszcze ostatnie kilka słówek o dzisiejszej walce, ale żeś mnie kurwa Karol nakopał. <laughs> Ledwo chodzić mogę. <laughs> O, no kurczę, przepraszam, jeżeli wjebałem komuś kupony, bo całkiem sporo osób na mnie poobstawiało, no chylę czoła, sorry. A po prostu miałem tak, że po drugiej rundzie zeszła mi adrenalina, zacząłem czuć ogromny ból w nodze i musiałem na wstecznym czekać, aż Karol właśnie we mnie wjedzie. A może troszeczkę charakteru zabrakło, żeby zacisnąć zęby i wjechać z całej siły, ale nigdy się tak mocno jeszcze z nikim nie napierdalałem, nie zaskoczył w wielu miejscach, no ale co? W przyszłości będzie lepiej, kurwa. Jezus, strasznie się jaram, w sensie, kurwa, jestem zadowolony z tej walki, mimo wszystko. Jestem, kurwa, zadowolony i w przyszłości będzie tylko lepiej.
Nie, nie jest. Słuchajcie, bardzo dziękuję za doping. Team Karolek. Przerąbana walka, tyle powiem, żeby mi nie ściągnęli Insta Stories. Naprawdę przerąbana walka, pełen dystans. Czułem, że pierwsza runda troszkę mi uciekła, ale potem jechanka. Jest wygrana, idę odpoczywać. Bardzo dziękuję wszystkim za kibicowanie. Słyszałem Was też na hali, w Netto Arenie, w Szczecinie. Dzięki i do zobaczenia już niebawem. Nara. Łokieć.
Siemano, teraz już tak na chłodno wstałem, zbieram się właśnie do domku, wracam do żony, do córeczki, masa wiadomości. Postaram się jeszcze, jak wrócę do domu, poodpisywać wszystkim, bo naprawdę feedback niesamowity. Mam nadzieję, mówię, że walka się podobała. Pamiętajcie, że my jesteśmy freakami. To była prawdziwa freakowa walka, mimo 10 miesięcy przygotowań z mojej strony. Super, coś naprawdę pięknego. Z tego, co wiem, jednogłośnie, czyli wszystkie trzy rundy na moją korzyść. Nie do końca to tak widziałem. Wydaje mi się, że pierwszą rundę mogłem przegrać, ale sędziowie oceniali, więc tutaj nie ma co. Dużo kopałem, więc może kopnięcia też się liczą jakoś specjalnie inaczej. Masę pytań o potencjalnych przeciwników następnych. Dajcie mi się zregenerować i spokojnie poczekamy na propozycje, poczekamy na to, co się wydarzy i to tyle. Dziękuję za wsparcie całemu Szczecinowi, dziękuję wszystkim przed radioodbiornikami <laughs> na YouTubie. Mam nadzieję, że się podobało. Dziękuję wszystkim, którzy kupili pay-per-view. Mam nadzieję, że Was nie zawiodłem. No i to tyle. Wracam do domu. Jeszcze do mnie chyba nie dociera, bo naprawdę bardzo fajna przygoda. Wracamy świętować i to tyle. Trzymajcie się. Na razie. <laughs>
To nie jest kurwa lis, to jest niedźwiedź. Au, au, au. Dobra walka, byku, dobra walka. Ale kurwa, najebałbym cię tylko te kolano, no kurwa.
Dzięki, dzięki. No nic, no nic, no nie przekonamy się, nie przekonamy się. Dzięki za walkę.
Dzięki, dzięki.
Sorry, misiaki, się nie udało niestety. Trochę pokopałem, trochę dostał w mordę, ale silny chłop. W nocha dostałem. No cóż, jak to się mówi? Coś tam się mówi, że się potem, a że potem wiecie, będzie potem lepiej, a potem, no, ciężka sprawa to MMA, powiem wam szczerze, buziaczki.
Hejka, dziękuję każdemu, kto mi kibicował. Dziękuję bardzo mojemu trenerowi, mojemu teamowi, dziękuję dziewczynom, które pomagały mi w sparingach, dziękuję Sośnie za to, że był w narożniku, Wiktorii. Wszystkim, którzy mnie wspierali, teraz pewnie zapomnę podziękować jeszcze paru osobom, ale jestem bardzo szczęśliwa, bo podobała mi się ta walka. Mam nadzieję, że Wam też.
Moi drodzy, chwila samemu. Dziękuję Wam bardzo za wsparcie, udało się. Bez Was ciężko pewnie było, uwierzyłem w siebie i to mnie poniosło do zwycięstwa. Dziękuję jeszcze raz, jutro napiszę więcej słów. Dziękuję jeszcze raz za wsparcie.
Moi drodzy,
Ła, lele.
obydwoje w pierwszej rundzie. <laughs> Tylko że on miał no limit, nie?
Kurwa, roztańczony w strachu już jutro.
Ale mega. <laughs> Jutro roztańczony narodowy, do zobaczenia.
Let's go!
Cokolwiek się wydarzy, 30% garzy. Dzięki wszystkim mordeczki, walka. Po mojej myśli, tak jak mówiłem, dzięki wszystkim, co byli ze mną. To dla was. Słuchajcie, ten skurczybyk przyleciał tutaj specjalnie z Krakowa. Dzięki, byczku, dzięki, że jesteś. Ej, w ogóle podobno na mnie kurs 2,65, także wszyscy z nami obstawili. Bawcie się, kurwa, bawcie się, wasze zdrowie. <laughs>
Bo dostałem milion wiadomości. Słuchajcie, właśnie jestem w Krakowie już. Wróciłem, nie spałem jeszcze. Tam jest diagnostyka. Byłem zrobić sobie komplet badań, bo tak mnie odcięło na walce wczoraj, że to na pewno coś jest nie tak. Miejmy nadzieję, że to nic poważnego, że to tylko osłabienie spowodowane odwodnieniem, a nie to, co było 2 lata temu, bo to już by było naprawdę ciężko. Dzięki za każdą wiadomość. Mega dziękuję, że trzymacie za mnie kciuki. Dam wam koniecznie znać, co z moim zdrowiem, ale myślę, że kurde, no dzisiaj się czuję dobrze, nawet pomimo tego, że jeszcze nie spałem.
Państwa, trochę emocji przyniosłem, ale podwójna garda, bronimy, czekamy, aż nowy się wystrzela. Ale bardzo ładna walka, szacuneczek. Oboje sala... O kurwa, przepraszam.
Zaraz drugiego robisz miał.
<laughs> Oboje w pierwszej rundzie. Ej! Mansury! Wojciu! I Dori! Let's go! Najstarszy polski crusher, najstarszy polski crusher, najstarszy polski crusher. Janzor też siedzi. Masure, Masure.